W poniedziałek szóstego marca w Sejmie odbyło się wysłuchanie publiczne w sprawie projektu nowelizacji prawa komunikacji elektronicznej i związanych z nim ustaw, w tym ustawy o radiofonii i telewizji. To tak zwany Lex Pilot. Ustawa wzbudza duży niepokój między innymi wśród nadawców lokalnych, którzy w tym dniu licznie przybyli na posiedzenie komisji.
Normalne państwo to powinno powiedzieć: słuchajcie chłopaki, robicie świetną robotę, może wam w czymś pomóc. Nie wiem, jaki tu jest sens. Ci ludzie, którzy to wymyślili, to chyba nie wiedzieli, jakie będą skutki. Przecież my wszyscy dzisiaj powinniśmy być u siebie i, i pracować, i budować nowy program, i, i robić coś dla mieszkańców. No i oczywiście zadbać o to, żeby, żeby móc zapłacić te rachunki, które mamy do zapłacenia. A przyjechaliśmy w takiej dużej i silnej ekipie do Warszawy, ponieważ boimy się, niepokoimy się. I to po raz pierwszy od trzydziestu lat to robimy.
Po raz pierwszy jestem w Sejmie i nie wiedziałem, że przyjadę do Sejmu po to, żeby bronić naszych lokalnych telewizji. Myślałem, że państwo jest od tego, aby nam pomagać, a tak naprawdę państwo nam we wszystkim przeszkadza. Tych kilka ostatnich lat pokazało, jak można zepsuć to, co dobrze funkcjonowało. Kiedyś Wojciech Mann w Trójce mojej ukochanej powiedział, że nie naprawia się rzeczy, które się nie zepsuły. Zepsuli dokumentnie Trójkę, zepsuli media publiczne i tak naprawdę tylko nasza misja, a rola lokalnych telewizji jest doceniana i najważniejsza.
Nie psujmy tego, co dobrze działa. Pewne korekty należy zrobić dobrze i skutecznie, żeby nie, nie było takiego zagrożenia, że nasza przyszłość jako nadawców telewizyjnych jest zagrożona pod wieloma względami, bo ja nie mówię tylko o ekonomii, ale jeżeli chodzi jeszcze o funkcjonowanie formalno-prawne, o dostęp do środków technicznych.
Szanowni Państwo, świat nie kończy się na telewizjach ogólnopolskich. Zabijając lokalne media, pozbawiamy mieszkańców ważnego źródła informacji, a lokalnych działaczy przestrzeni do komunikowania się ze swoimi wyborcami.
No uważam, że ta ustawa jest cała do wywalenia. Już pomijam te wszystkie argumenty, że nie została przedyskutowana, że jest to taka często nazywana bardzo słusznie wrzutką. Ktoś coś wymyślił, zostało to zgłoszone bez żadnego przemyślenia. Ja już abstrahuję w ogóle od tego, że to jest niezgodne z prawem unijnym. Kompletnie to zagraża różnym bytom.
Słyszeliśmy dzisiaj bardzo wzruszające głosy nadawców telewizji lokalnych, którzy od trzydziestu lat budują społeczeństwo obywatelskie, mówią o tym, że jeśli wejdzie w życie ta ustawa, to oni zbankrutują, muszą zamknąć swoje telewizje i mieszkańcy czterystu miast nie będą mieli informacji o lokalnych wydarzeniach. To jest coś dramatycznego. Nie mówię już o sytuacji dużych nadawców i, i operatorów, którzy będą zmuszeni podnieść ceny, bo to wynika wprost z tej ustawy i wszyscy klienci telewizji na tym po prostu stracą. Zyska na tym tylko partia rządząca, która niewątpliwie trudno uznać za przypadkowy zbieg dat, daty wyborów i daty lansowania tego projektu ustawy, liczy na to, że uzyska jakiś efekt wyborczy, ale mam nadzieję, że niezadowolenie społeczne, opinia publiczna da głos w tej sprawie, nie pozwoli sobie zaprogramować pilota i że ta ustawa zostanie wycofana i poprawiona. W tym kierunku będę zmierzał jako przewodniczący Komisji Cyfryzacji.
Mamy dosyć ograniczania nam wolności wyboru, dobierania treści, które w sposób preferowany mamy oglądać. Chcemy wolności mediów, wolności wyborów. Nie chcemy ponosić kosztów finansowych za zmiany, które są robione na ostatnią chwilę i w procesie legislacyjnym, który pozostawia naprawdę bardzo wiele do życzenia. Bo jak można wywracać rynek telewizji do góry nogami bez oszacowania finalnych efektów takich wprowadzanych zmian?
Tak naprawdę, jeżeli będziemy sterowali pilotem, to tak naprawdę strumień z rynku reklam przepłynie tak naprawdę do telewizji publicznej, która dostaje pieniądze z budżetu, pieniądze z abonamentu, a dodatkowo jeszcze będzie dostawała do, dużo większe pieniądze z rynku reklam, co tak naprawdę zniszczy konkurencyjność rynku telewizyjnego i będziemy mieli tylko i wyłącznie możliwość oglądać tylko jedną telewizję. To jest absolutnie bardzo niebezpieczne i niezgodne z wszelkimi normami, które funkcjonują w demokratycznym świecie czy w Unii Europejskiej. Będziemy przeciwko temu protestować i robić wszystko, żeby to się, to się nie stało i mamy nadzieję, że jednak posłowie, posłanki Prawa i Sprawiedliwości, bo nie mówię dzisiaj o kierownictwie, ale ci posłowie i te posłanki, którzy nie są w telewizji publicznej, w tej centralnej telewizji publicznej, ale właśnie korzystają z telewizji czy prywatnych, czy telewizji regionalnych, jednak pójdą po rozum do głowy i zagłosują przeciwko tym zmianom.
Dzisiejsza rozmowa z ponad dwustoma osobami pokazuje jasno, że Lex Pilot musi trafić do kosza, że to są złe rozwiązania. Dlatego, że władza przekazuje trzy miliardy złotych na telewizję publiczną, teraz chce programować nasze piloty i to nie ma nic wspólnego z poprawą dostępu do informacji publicznej. To jest po prostu plan zalania rządową propagandą tuż przed wyborami Polaków. I sprzeciwiamy się tym planom i chcemy powiedzieć jasno, że te wszystkie głosy, które zostały dziś przedstawione, które będą w czasie konsultacji społecznych wygłoszone, zostaną przez opozycję wzięte pod uwagę i będziemy robić wszystko, aby to prawo po prostu nie weszło w życie.
Jeśli nowelizacja ustawy wejdzie w życie, z obowiązkowej listy kanały lokalne wypadną. Zostaną T V P jeden, T V P dwa, T V P trzy oraz dodatkowo pojawią się T V P Info i T V P Kultura. Inny artykuł mówi, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji w drodze rozporządzenia ma ułożyć listę trzydziestu programów objętych obowiązkiem transmisji poza programami T V P. Projekt przewiduje też narzucenie obowiązku sprzedaży przez operatorów pojedynczych kanałów à la carte.
Lex Pilot to nowa ustawa o radiofonii i telewizji. To próba przejęcia kontroli nad pilotami Polaków. Nowe regulacje wprowadzą niespotykany dotąd chaos. Negatywnie odbiją się na operatorach kablowych, a przede wszystkim na przyzwyczajeniach i portfelach widzów. To nie tylko zmiana kolejności programów, to ryzyko utraty dostępu do ulubionych kanałów lokalnych i cyfrowych. Po co jest Lex Pilot? Sprawa jest oczywista, a moment nieprzypadkowy. Ten moment to kampania wyborcza. Stop kontrolowanym treściom medialnym. Stop propagandzie. Stop Lex Pilot.
Dzień dobry Państwu. Jesteśmy w Główczycach, jesteśmy na spotkaniu z ludźmi. Tematy, które dzisiaj poruszaliśmy, to mieszkalnictwo, rolnictwo, seniorzy, no i oczywiście najważniejsza rzecz, Odra, która wciąż jest z tyłu gdzieś naszej głowy, że straciliśmy dużo ryb. No i cóż więcej, ludzie wspaniali, wysłuchali nas, a my ich. Będziemy robić wszystko, żeby zmienić tą sytuację, żeby wygrać z PiS-em. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu. W okresie od dwudziestego do dwudziestego szóstego marca bieżącego roku na terenie powiatu głubczyckiego odnotowaliśmy łącznie siedem zdarzeń, w tym cztery pożary i trzy miejscowe zagrożenia. Do bardziej istotnych zdarzeń możemy zaliczyć. W dniu dwudziestego marca około godziny dziesiątej dwadzieścia dyżurny stanowiska kierowania otrzymał zgłoszenie o zderzeniu samochodu ciężarowego z samochodem osobowym typu pick-up na drodze wojewódzkiej w kierunku miejscowości Bernacice. Samochodem osobowym podróżowały dwie osoby, natomiast samochodem ciężarowym podróżował tylko kierowca. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia oraz udzieleniu kwalifikowanej pierwszej pomocy dwóm osobom poszkodowanym. Po przybyciu na miejsce zdarzenia zespołu ratownictwa medycznego ratownicy podjęli decyzję o zabraniu jednej osoby poszkodowanej do szpitala. Dnia dwudziestego czwartego marca około godziny pierwszej piętnaście dyżurny stanowiska kierowania otrzymał zgłoszenie o pożarze stodoły w miejscowości Jabłonka.
Po przybyciu na miejsce zdarzenia ustalano, że pali się budynek stodoły, a bezpośrednim, w bezpośrednim sąsiedztwie znajduje się budynek jednorodzinny oraz gospodarczy. Działania straży polegały na ograniczeniu rozprzestrzeniania się pożaru na zagrożone obiekty oraz ugaszeniu stodoły. Podczas działań uczestniczyły zastępy z P S P oraz O S P Branice, Dzierżysław i Wysoka. Podczas zdarzenia nikt nie został poszkodowany. Dnia dwudziestego szóstego marca około godziny dwudziestej drugiej dyżurny stanowiska kierowania otrzymał zgłoszenie o pożarze samochodu osobowego w Głubczycach na ulicy Fabrycznej. Spaleniu uległa komora silnika. Ponadto w dniu dwudziestego pierwszego marca strażacy gasili pożar altanki ogrodowej w Głubczycach przy ulicy Karola Miarki. Dziękuję Państwu za uwagę.
Szanowni Państwo, witam serdecznie z Głubczyckiego Ratusza. W dniu dzisiejszym w sali pod Aniołem odbywają się transgraniczne targi pracy, giełdy edukacji. Transgraniczne dlatego, że spośród czterdziestu wystawców, którzy do nas w dniu dzisiejszym dotarli, jest obecnych pięć firm z terenu Republiki Czeskiej, z czego oczywiście niezmiernie się cieszę. Powiem w ten sposób, czterdziestu oferentów, czterdziestu wystawców, czterdzieści możliwości znalezienia różnej pracy w różnym sektorze, w różnej branży. Niezmiernie cieszę się z tego powodu, że tak licznie odpowiedzieli na nasze zaproszenie nasi lokalni pracodawcy, ale nie tylko. Nie tylko lokalni. Mamy firmy również z Raciborza, z terenu województwa opolskiego, wiele firm z powiatu głubczyckiego i tak jak wcześniej powiedziałem, firmy z zaprzyjaźnionych tutaj z pobliskich terenów Republiki Czeskiej. Różne oferty pracy, możliwość bezpośredniego kontaktu, to są bezpośredniego kontaktu pracodawcy z pracownikiem. To są te elementy, które świadczą, czy też dają taką możliwość faktycznie bezpośredniego spotkania, czy też poznania pracownika potencjalnemu pracodawcy. I z tego się cieszę. Myśmy przenieśli się z targów w przestrzeni cyfrowej, nawiązaliśmy do naszych wieloletnich tradycji, które na trzy lata niestety musiały być przerwane z uwagi na pandemię oraz konflikt zbrojny na Ukrainie, ale wróciliśmy, wróciliśmy do tej formuły bezpośrednich spotkań. Mamy w swojej ofercie, oprócz ofert pracy, mamy również oferty edukacyjne, tak? Więc młodzież, która nas dziś, w dniu dzisiejszym odwiedzi, również będzie mogła Zapoznać się z ofertami przygotowanymi przez uczelnie wyższe. Jest z nami Uniwersytet Opolski, jest Politechnika Opolska, jest Wyższa Szkoła Zawodowa w Raciborzu. Mamy przedstawicieli służb mundurowych, również tutaj myślę, że ta ich oferta będzie skierowana pod kątem młodego, młodej, młodych osób, które będą nas odwiedzały. Także serdecznie dziękuję z tego miejsca wszystkim uczestnikom, wszystkim wystawcom, którzy się tak licznie u nas w dniu dzisiejszym stawili. Jak również serdecznie dziękuję współpracownikom, bez pomocy których to dzisiejsze wydarzenie nie mogłoby się odbyć. Serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, po długiej przerwie w powiecie głubczyckim ponownie odbywają się targi pracy i giełda edukacji transgraniczne w tym roku. W związku z tym, że po okresie pandemii obserwujemy bardzo duże zmiany na rynku pracy, to też to wydarzenie jest dzisiaj doskonałą okazją do tego, aby poznać nowe trendy, nowe oczekiwania, nowe branże, jak również zobaczyć to, co dokonuje się wraz z postępem technologicznym. Przybyło wielu pracodawców, przybyło wiele instytucji, jak również można dzisiaj zapoznać się z ofertami szkolnictwa, szkolnictwa zawodowego, szkolnictwa wyższego. Jest to doskonała okazja do tego, aby poznać nowe szanse, nowe trendy, nowe perspektywy, jak również informacje na temat przyszłego i obecnego rynku pracy. Mamy nadzieję, że te targi pozwolą zarówno przedsiębiorcom, instytucjom, pracodawcom, jak również osobom poszukującym pracy nawiązać nowe kontakty, odbyć owocne rozmowy, które przede wszystkim pozwolą w rozwoju kariery zawodowej, w rozwoju zawodowym. Bo niewątpliwie stykają się tutaj dwie bardzo ważne dla naszej przyszłości dziedziny. To kształcenie i rozwój osobisty, rozwój zawodowy.
Dzień dobry, serdecznie witam Państwa. Wraz z firmą Prote zorganizowaliśmy w naszych wodociągach lokalnych Dzień Wody dla dzieci z lokalnych szkół i przedszkoli. Z tej okazji zaprosiliśmy naszych najmłodszych kolegów i koleżanki i przyjaciół z przedszkoli, aby razem tutaj, razem z nami mogli poznać nowy proces badania jakości wody. Zaraz o procesie opowie bardzo szczegółowo nasz partner, firma Prote. Pan dyrektor Dariusz Ligocki opowie szczegółowo o całym procesie.
Mieliśmy tutaj też okazję zapoznać się dzisiaj z całym procesem produkcji wody. Oprowadziliśmy dzieci po naszym obiekcie, od studni aż do stacji pompowni wody. Proces badania jakości wody poprzez wykorzystanie małży jest to proces nowatorski, w coraz większej ilości wodociągów też tutaj wdrażany. Jest to, to są najmniejsze osobniki, o których tutaj opowie nasz partner, pan dyrektor.
Dziękuję panu bardzo, panie dyrektorze, za wprowadzenie. Faktycznie jest tak, że dzisiaj wspólnie z, z wodociągami głubczyckimi zaprezentowaliśmy w wodociągach system biomonitoringu Symbio, który służy do ciągłej online kontroli jakości wody w przedsiębiorstwie wodociągowym. Co ciekawe, system ten wykorzystuje żywe organizmy, małże słodkowodne, które są swoistego rodzaju testerami jakości wody w przedsiębiorstwie wodociągowym. A to dlatego, że małże bytując w środowisku wodnym są cały czas otwarte, filtrując przez siebie wodę, wyłapując z niej pokarm i tlen, a w chwili, gdyby doszło do zanieczyszczenia wody, osobniki te zamykają się, izolując się od tego niekorzystnego otoczenia, co to równolegle pozwala nam monitorować wodę online co jedną sekundę w kategoriach tej ogólnej toksyczności wody, gdzie w chwili obecnej wodociągi głubczyckie w regionie są jednymi z pionierów tego typu rozwiązania.
Korzystając z okazji, chcielibyśmy zaprosić naszych mieszkańców do zapoznania się z całym procesem produkcji wody, jak proces przebiega i jak nasze najmłodsze osobniki małże strzegą jakości wody. Proponujemy, żeby tutaj mieszkańcy zgłaszali się do nas, ogłosimy konkretne godziny i dni na naszej stronie internetowej i każdy zainteresowany będzie mógł w miesiącu marcu i na początku kwietnia podejść, zobaczyć, zapoznać się sam, jak to przebiega, jak to wygląda. Zapraszamy też nasze lokalne przedszkola i szkoły, aby też mogły przeprowadzić lekcje edukacyjne o wodzie na naszym obiekcie. Warto wiedzieć też, jak ten cały proces przebiega i zapewniamy, że nasza, jakość naszej wody jest takiej jakości, że za, zachęcamy i zalecamy picie tylko wody prosto z kranu, bez stosowania jakichkolwiek uzdatniaczy czy filtrów. Dlatego chcemy Państwa zaprosić, żeby sami się mogli zapoznać i zobaczyć, że proces przebiega w odpowiedni sposób i odpowiedniej jakości. Dziękujemy, zapraszamy do odwiedzania naszej spółki.